Cześć, witajcie na moim kanale, tu ja SabiX. Słuchajcie już. Będę nagrywać w tym odcinku Milka Secret Boxy. Pewnie się zastanawiacie, po co to wszystko, tutaj miseczka i wszystko. Do tej miseczki będę dawała wszystkie czekoladki, a tu pod koniec będę pakowała wszystkie Secret Boxy, znaczy te zabawki. No, dobra. Zaczynam się na otwieranie. Na pierwszy Milka Box. O, mamy świnkę. Fajna świnka. Dobra. Położymy ją na razie tutaj. A czekoladki będę później może przesypywała. Dobra, dodajemy tutaj. Drugi to jest tu. A ten już otwarty był. Nie wiem, dziwne. Co to jest? Jest jakaś, o, czaszka chyba. Nie. Nie wiem, podobna, nie wiem, co to jest. Napiszcie w komentarzu. Trzymaj. A zabawkę dajemy tu. Otwieramy trzecie Milka Box. Kurde, trudno trochę. Dobra, chodź tu, świnio, przydasz się. Zaczynamy od... Nie, trzymaj. Dobra, mamy już jajo. Ja to nazywam jajo. To jest czaszka. A to jest, no wiadomo, to jest świnka. Dobra. Otwieramy czwarte. Sorry, że zrobiłam stopa, bo po prostu będzie długo trwało, więc teraz już otworzyłam i mamy tutaj... <laughs> Zapomniałam, jak to się nazywa.
Dobra, otwieramy kolejne. Słuchajcie, to jest Teddy, tylko widzicie, o, dobra. Widzicie, jaki to jest Teddy. O. No, On też jest taki właśnie, że go też czasami ciężko trafić. Dobra, otwieramy i bierzemy się za kolejnego Milka Boxa. Słuchajcie, mam takie coś. Ej, teraz ja nie wiem, co to jest serio. Wiem. Ale dobra, otwieramy kolejnego. Dobra, otwieramy w zamkniętych oczach. Czy to jest chyba jakaś postać? O. Kotek. No, nawet fajnie. Dobra, nawet jest spoko. Otwieramy, trzymaj i otwieramy kolejne. Oj, ten trochę poniszczony.
Poniszczony?
Kolejna jakaś czaszka. A ja chcę diamentową mu trzymać. Otwieramy kolejną. Kolejne Teddy. Tak, Teddy? Nie wiem, jak to my... Teddy, tak? Teddy? Sprawdźmy. Czy Teddy? Brzmi to źle. Paddy, nie Teddy. Jezu, jak ja mieszam. Sorry, ale... No. Dobra, otwieramy kolejną. To jest Kamila. Kamila, jak to tam się nazywa? Dobra. I zabawkę. Może zatrzymać. No i... Chodź, pokażesz, co tu wygląda. No mamy chyba... Ja chcę złotą mo! <laughs> Dobra. Otwieramy. Patrzcie, jak to w ogóle teraz wygląda. I jest ich, chyba zapamiętałam, ich jest 42. Może zastopować. Kolejne. Aha. Jest jakieś, nie wiem, ja to nazywam czerwone oko, ale nie wiem, jak to się nazywa. Ej, trzymaj, otwórz czekoladki. I zabieram się na ogląd. Kolejna czaszka. Trzymaj. W ogóle. Nie wiem, patrz to. Dobra. Trzymaj.
Co to jest?
Dobra. Otwieramy kolejne.
Jezu, słuchajcie. Ja chyba nie mam szczęścia. Boże. A jeszcze i tak mamy dużo jeszcze. Boże, dobra, jak to nam wypadła, to ją otwieramy. O. A co my tu będziemy mieć? Ja! Jezus, żabka! Mamy żabkę, czy jakąś? A, mam tutaj, jak to się nazywało? Freddo, tak? Mamy Freddo! Patrzcie, to też jest niespotykane. Super! Dobra, otwieram kolejnego Milka Boxa. Słuchaj, możesz zastopować. To mi przypomina rybę. Taka ryba! Tutaj ma oczy i wszystko. Dobra, trzymaj czekoladki. Patrzcie, lata. Jo! Słuchajcie, może zastopować, żeby nie... Żeby to... Nie? Dobra. Jezus. O, teraz byłam. Otwieram w zamkniętych oczach. 3, 2. I dziura jest. I tu. Ja nie mam szczęścia. Jakaś kość, czy co to jest? Dobra. A może na leżąco teraz? Na leżąco! W zamkniętych oczach i na leżąco. Czekajcie, bo nie mogę otworzyć. To jest dziura. Kolejna świnka. Pokaż, ile my tu mamy już. Dużo strasznie. O Jezu. Dobra. Masz, otwieraj czekoladkę. Dobra. Mam kolejne. To już odkładamy. A, możemy dać tutaj. Teraz otwieramy. Jezu, ja nie mam szczęścia, naprawdę. Patrzcie no. Mamy trzy już.
Słuchajcie, teraz będzie mój brat otwierał Milka Boxa. Mam nadzieję, że będzie miał diamentową. Krecik, krecik, piękny, piękny berecik. A. Nie to! To jest od spodu czekolady. A teraz góra. Ja dopiero się skapłam, nie wiem, tydzień temu, że na górze są kości. Czy co to jest? Jezu, masz to jeszcze. Dobra. Macie ASMR. Ale ja się cieszę najbardziej z Fredo. No, otwieram teraz Fredo. Mam nadzieję, że Fredo masz mi przynieść szczęście. Bo... Chcesz otworzyć? Trzymaj. Bo kuzynce mojej się poszczęściło i trafiła o tą z tymi dużymi oczami, z tymi okularami, czy jak. Miś, czekaj, jak on się nazywał? Miś, miś, patrzcie, miś. Misia mamy, jej. Krecik, krecik. Ja nie mogę, mój brat. Naprawdę nie mamy szczęścia. Naprawdę. Trzymaj. I tutaj jest czekoladki. Pokaż, ile tutaj już tego mamy. A mamy same jakieś tam skamiliły, kości, Boże. Ale no, znaczy, nawet fajnie. Dobra, ja teraz, no, mamy czekoladki. I teraz ja muszę patrzeć, czy to będzie mo? Co to? Małpka, daj. Małpkę. A chcesz? Nie rzucaj! Słuchajcie, mój brat wydropił czerwone oczy. Dobra, chcesz kolejne otworzyć? Krecik. Ja, ale poszło. I jak słuchajcie, musieliśmy zastopować, dlatego, że nasi rodzice przyszli zobaczyć, jak nam idzie. I na razie to, no nawet fajnie, ale trochę... Może w zamkniętych oczach i należąco. Oh my god. Chcesz?
Trzymaj. Tutaj tak wpadło. Jezus. Tyle, że jestem w piżamie. Nie no, słuchajcie, mam już dosyć. Patrzcie, ile nam zostało. Mało. A mamy... Naprawdę nie mam szczęścia. Trzymaj jeszcze czekoladki. Patrzcie, ile nam zostało. Dobra. A ty masz to. Jezu, ile mamy już tego? Dobra. My teraz... Otwieram teraz normalnie. Tak, tak. No i mamy... Tomek, weź coś wybrać. Ale trudno. Wybrać coś. Czekolady. Patrzcie, ile w ogóle jest czekoladek. Jezu. Sorry. Dobra. Trzymaj tą, ja tą. O, małpka, ale kolejna chyba sama. Dobra, ty masz tam, dałam ci? Dałam ci. Dobra. A czasem. Gdzie stąd to rzuciłeś? Dobra. Teraz może znowuż Fredo. Fredo, chodź tu. Nie no, kolejna małpka. Ja nie wierzę. Fredo, musisz nam dać szczęście, tak jak dałeś nam szczęście z misiem. On to otwierał? Tak. Otwieramy. Za chwilę dajemy stopa. Tak, stopa. Misiu kolejny, tylko są? Słuchajcie. O nie, został nam ostatni rząd. Słuchajcie, jest tak o. Mamy figurki, tylko ciągle się powtarzają. A oby się coś spełniło fajnego. Dobra, wybieram. No z Kamilia. Kolejny. Krecik, krecik. I nawet to nam szybko poszło, nie?
W ogóle jakbyście, jak ja wtedy... Jezu, myślałam, że to była diamentowa, to Boże, kolejna! O. Bo w ogóle chcecie live'a? Live'a chcecie? No tutaj są z tymi czekoladkami, co to? Jezu, nie, ja mam dosyć. W ogóle chcecie live'a? Właśnie tak zamierzam. O, prawie nowa jest, w ogóle zamierzam zrobić live'a. Dobra. Fredo, bo tam też znowu... Otworzymy może teraz misiem, bo misiu, my w ogóle misiem nie... A, gdzie jest misiek? Ty, bo misia nie mamy. Misia nie mamy. Misia nie mamy! Ja tego nie mam. <laughs> Nie, bo ja po prostu jestem... Ej, ty masz misia? Mamy to. Masz kolejny. Co to? Jezu, co to jest? Pierdzielę. Myślałam, że już naprawdę diamentowa mo. Ale nie. Jezus. Pewnie. Ja mam dosyć. I zostały nam jeszcze trzy ostatnie. Ej. No nie, oby w nich coś było. A teraz pierwsze otworzymy czekoladki. Pierwsze czekoladki otwieram teraz. Też? Dobra. A czekoladki pierwsze. Już? Aha, bo to tak. Dobra. Masz tu, otwórz te czekoladki. Mamy, ale... Ostatni został, słuchajcie, moi. Misiu. Został ostatni mój Milka Box. Jo! <laughs> Został mój ostatni. Fredo. To słabo właśnie.
Ale właśnie to mnie dziwi, że w Milka Boxach to ja otworzę te czekoladki. A ty tego. A to jest już ostatni. I oby żeby było, bo jak nie, to jest filmik po prostu. To teraz jest, słuchajcie, ostatnia szansa i ja bym w ogóle. Oby nam się udało. Otwieraj, otwieraj. Otwieraj. No i teraz jest, słuchajcie. Nie wiem, może kamerowała. Nie? Może. Słuchajcie, ten film to w ogóle on... Patrzcie, ile my otworzyliśmy Milka Boxów, a w żadnym Milka Boxu było ich 42, a w żadnych nie było Mo. Więc to słuchajcie, to jest... A teraz będziemy pakować po prostu. W kolejnym odcinku.